Nie uwierzycie, co się działo teraz, bo ja mówię tak: o, nowy update w Sonic Speed Simulator, czyli najlepszy tryb w Roblox, a baba mówi, myję się, a ja mówię, nie interesuje mnie to, musimy nagrać, bo ja już nagrałem, ty też musisz nagrać, a baba mówi, dobra, to idę i dlatego mam mokre włosy, nie że coś innego.
Tak, yy, nic się nie stało, widzowie. Generalnie to powiem wam tak, ja jestem mega zajarana tym update'em, bo w sumie zaczynam sobie grać tą gierkę i widzicie, jestem noobem troszeczkę.
I, I masa rzeczy nowych, nie? I nagle się okazuje, że to wszystko wychodzi. Słuchajcie, widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę babie nową aktualizację i wam też przy okazji. Wy...
Bo Filipek już widział i no, jest okej?
Ja już widziałem, ale jest... Ja, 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 ja jak widziałem tą krainę i to wszystko, co dodali, no, jest, jest bardzo dużo nowego.
No bo kraina jest, tak? O, okej, okej.
Zobaczymy, czy uda się nam na twoim koncie na S dojść, bo no niestety, ale ty masz takie dosyć wolne, że tak powiem, ruchy tutaj.
A.
Ale powiem ci tak, możemy chwilę pograć i możemy ci, że tak powiem, konto rozwinąć, a wy widzowie, walnijcie lajka, walnijcie suba, bo ja zmuszę babę do jednej rzeczy.
Aha.
Idź tam. Jak będzie, widzowie, dalej, nie, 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 dalej, dalej, dalej.
Okej. Tutaj? Dobra.
Jak widzowie będzie tysiąc lajków, to zmuszę baby do kupienia dalej.
Patrz. O.
No, no nie wyszło, tu prawo. Tutaj to.
To?
Zmuszę babę do kupienia tego peta za sześćset robuxów, jak będzie tysiąc lajków, widzowie, więc walnijcie.
Co to?
tysiąc lajków myślę, że do wbicia.
A on jest jakiś okej chociaż?
Legendarny. I daje ci z buta, daje ci X P dwieście pięćdziesiąt i pięćdziesiąt ringów plus, a po upgrade'ach, po wbiciu leveli i tak dalej będzie ci dawał bardzo dużo, więc no jest giga, giga, giga.
No okej, okej.
Dobra, słuchaj, ja na twoim miejscu bym kupił sobie jakieś Game Passy, tak totalnie szczerze.
Dobra, dobra.
Więc wejdź do shopu, nawet nie musisz Game Passów, tylko możesz na przykład y, boosty sobie kupić. Ja sobie boosta kupił.
Boosty.
Kup sobie magnet i triple X P.
Magneta jakiegoś czy coś?
I w sumie na tym sobie polecimy chwilkę, bo myślę, że masz robuxy.
Dobra. Nie mam robuxów. Aha.
No, dawaj, bierz. I w sumie co? Triple X P, no albo olać to triple X P, po prostu na razie lecimy w ten...
Dobra.
Tu masz close przecież.
<laughs> Nie umiem grać w tą grę.
I masz, i masz magneta na tyle i leć sobie do kolejnej, leć do kolejnej krainy.
I gdzie jest nowy świat?
Po prostu leć cały czas tam przed siebie, niech się zbiera po prostu to wszystko i, i no, nawalaj spację i, i let's go.
Dobra.
E, I sobie możesz właśnie w taki sposób e, lecieć. Ogólnie tam na górę, tam na górę leć. I staraj się zbierać wszystko po drodze.
Dobra.
Yy, może się nam uda jakiegoś rebirtha tobie walnąć, może coś tego, tamtego. Staraj się nie łapać yy, rzeczy po drodze, bo wolna wtedy baba jesteś. A niedobrze być.
To jest tutaj?
Tak, tutaj, tutaj, tutaj. Lost Valley Obby. Mam ci przechodzić te obby, bo ty tak koślawo skaczesz zawsze.
Nie. Ja zobaczymy, jak mi się za pierwszym razem nie uda, to przejdziesz.
<laughs> No już widzę, że... Dobra, zobaczmy. I co teraz? Hop, dobrze.
Dobrze, i teraz musisz tutaj. Hop. No, ja bym to po prostu przeskoczył tutaj i tutaj. Ej, dobrze, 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 jest git, jest git.
<laughs> Udało się.
Dobra, i lecisz teraz tam, no już do kolejnej krainy lecimy.
A tutaj już byłam.
No to już byłaś, leć. Spacja, nie używaj tego shifta, on jest za wolny dla ciebie na razie, to nie ma, nie ma sensu.
Dobra.
Lecisz to...
Ale mam, kurde, obkręcanie.
No, śmigło.
Śmigło walę.
Weź to zbierz, bo to ci dużo expa da.
To?
No, to od razu pół levela dostaniesz. No patrz, widzisz to?
Nice.
E, one rebirth.
A.
A, bo ty rebirtha potrzebujesz do tego. Dobra, to powiem tak.
Jak mogę zrobić rebirtha?
No musisz grać, to zrobimy...
Zobacz, udało mi się, pierwszy raz.
No bardzo ładnie, bardzo ładnie. Słuchaj, zrobimy tak.
No.
Przelogujemy się widzowie na moje konto i ja babie pokażę tą krainę.
Okej.
I baba musi yy, dopilnować po tym, po tym filmie.
No.
Ja babę przycisnę i ty będziesz robić rebirthy.
Okej.
Przynajmniej trzy rebirthy wbijesz i to nie ma, że nie. Masz y, magneta, masz wszystko, ja cię, przy, ja cię przycisnę, żebyś ty to zrobiła, więc...
Mam jeszcze na dwadzieścia osiem minut, szkoda mi wychodzić z gry, no ale trzeba.
No ale trzeba. I ja, ci, ja najwyżej jak będziesz montować filma, to ja ci podbiegam trochę.
Dobrze, dobra.
Dobra, to możemy się tak umówić. Dobra, no to słuchaj, relognij w takim razie, wejdźmy na moje konto i ja ci wszystko ładnie pokażę.
Dobra. No.
Ciekawostka, w tym momencie gra sto dziesięć tysięcy osób w Sonika.
Widziałam. Widziałam. Wow, co ty masz za pyty? Ty masz tego legendarnego?
Legendarny, mam legendarnego, ale innego, nie tego kupionego.
Wow.
Dobra.
Okej.
Ogólnie to ja nie zro-, ja sobie zrobiłem rebirthy, więc jakby muszę od y, chyba nowa pocisnąć. Chyba, wejdź w portale, wejdź w portale.
Okay. Tam na...
Tam na początku są portale, no. <laughs> O, tutaj karta była, ale mitnęłaś.
Wow, co się stało? A.
Dobra, nieważne. Tutaj idź i słuchaj, przejdź sobie do y, świat czwarty, świat czwarty. Tutaj ten śnieżny i słuchaj, pokażę ci w takim razie wszystko.
Dobra. Dobra.
Wejdź sobie tutaj i przejdź się do...
No, nie.
<laughs> Widzisz, jak ja lecę tutaj na moim koncie, osiem rebirthów, wszystko potężne.
No, ciężko, ciężko.
Eee, I co? I tutaj, no, tu masz wejście, więc sobie wbijaj.
Tutaj?
I słuchaj, tu masz obby, ale ono jest tak przyjemne, bo to jest do biegnięcia po prostu obby.
Okej.
Lecisz i leć w dół. No nie tak w dół, po prostu ścieżką w dół. Tutaj masz tą ścieżkę.
Tutaj?
Nie, no tu. Tu masz ją widoczną nawet.
No jak ja mam...
Dobra, pobiegnij po prostu na chillu i tu. Nie tu!
<laughs> No gdzie?
Masz drogę przecież! Tu i masz drogę przecież, no przecież widać to.
A tu.
Baba nie rozumie, co się dookoła nie dzieje. Spadniesz zaraz. <laughs> Co się dzieje? Dobra, uważaj. Ty, nie wiem, to jest za szybkie dla ciebie chyba. Nie no, no ty hamujesz, co ty robisz?
Level up. Filip, stresujesz mnie.
Bo hamujesz, Sonic nie, nie może się tak... Źle mi się patrzy, jak biegniesz.
Nie jest przyjemne to. O, zobacz.
No i dawaj. Let's go, skok. Let's go. Jest przyjemne, właśnie fest, tylko ty widzisz kamień i mówisz, o, kamień, a zamiast o, y, i w prawo, lewo, tylko o, i widzisz.
I tu, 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 i przejdź tutaj i uważaj.
Gdzie?
Dobrze, i masz nową krainę, brawo. No nie, no to robi wrażenie ta kraina.
Ej! Co jest? Ale ładnie tutaj jest!
No jest potężnie, to jest walkthrough zrobimy sobie, ale ona jest serio wybitna.
Przejdziemy sobie sobie nią.
Patrz, leć, nie zatrzymuj się, po prostu biegnij. No i patrz.
<laughs> Ale to jest szybkie.
Wzium.
No jest o, potężna.
No musisz kontrolować to też, nie? To nie tak, że ci sam będzie biegł, ale jest gdzieś tam wsparcie biegania.
No. Ej, mega wygląda ta kraina.
No.
Jest giga, giga. Wow, co jest? Wow! O, u. Ale to jest szybkie.
No, jest giga szybkie.
O.
Później powiem ci tak, to są takie kombinacje niektóre, że naprawdę można się za łeb złapać.
No.
Jest giga, giga.
sto sześćdziesiąty trzeci level już masz.
No i już, no, już piąty.
Ale co jest? Gdzie jestem?
A, no nie wiem, wlazłaś w jakąś, jakieś dziwne miejsce. Co do postaci.
No.
Mam teorię, że nie jest widoczna, ale że jest gdzieś nowa postać ukryta. W sensie mam taką teorię, tak mi się przynajmniej wydaje, że...
Okej.
Bo to, kurde, no nie wiem, tutaj pasuje tak, żeby wrzucić jakąś postać. Na pewno jest jakaś. Albo, albo jeszcze dodadzą, ale no wydaje mi się, że jest jakaś postać. Na sto pro.
Mhm. Czyli póki co weszła tylko kraina i bez postaci, tak?
No i weszły, wiesz, nowe lootboxy i tak dalej, nie?
Aha.
Więc no, więc fajnie, ale ta kraina widać, że jest dopracowana, bardzo jest dopracowana.
Ale ja się wkręcam w tą grę. Będę jak Filip, który sobie siedzi i sobie gra mimo tego, że nie nagrywa.
E, race, dawaj na wyścig.
Dobra.
Przejdź się na wyścig, zobaczysz.
Ja chcę zobaczyć, jak wyglądają wyścigi, będąc takim szybkim.
No, dawaj, już. Shift. Uwaga, trzy, znaczy pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zium. No. Zepsuć, nie, no nie wierzę. Ja już ci nie daję konta, jestem za szybki, żeby ci dawać.
Która będę? Ostatnia?
Nie no, druga, ale byłabyś pierwsza.
No właśnie! Tylko ten jeden gość mnie wyprzedził. O.
No i bardzo ładnie.
A, myślałam, że byłam pierwsza.
Dobra, yy, myślę, że co, pokazałem ci wszystko, tu sobie możesz jeszcze zobaczyć skrzynkę na początku. Tam masz.
Okej.
Możesz sobie zerknąć na nią. Tu są, tu są jeszcze ukryte skrzynki ogólnie.
Mhm.
Nie. I tutaj.
To jest tu?
Nie, tu, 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 no. No i co?
I to są nowe te i...
I masz... I to jest legendarny efekt, legendarne pety, dwadzieścia procent na legendę, to jest bardzo dużo.
Okej. A w ogóle są inne pety oprócz tego, czy są tylko takie jakieś kropelki?
Takie glutki są na razie, ale myślę, że oni pododają jakieś inne, nie?
Aha.
Myślę, że porobią, ale na początku, wiesz, na razie tylko kolory są i tak dalej i w sumie trochę szkoda, bo mogliby zrobić właśnie jakieś tego, ale z drugiej strony ciężko w Sonicu zrobić jakiegoś innego peta, tak szczerze, żeby to było takie imersyjne, wiesz.
No, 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 no.
Mogliby zrobić na przykład, nie wiem, mini Sonic albo coś takiego, ale to z drugiej strony nie wiem, czy to nie...
To bez sensu, bo Sonic miałby peta siebie.
Ale... No, więc to jest takie... No nie wiem, albo te duszki w przebraniach, co nie, by mogli zrobić, ale no tak to, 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 tak to wygląda właśnie.
Mega fajne. Nie, ja już jestem uzależniona od tej gry.
No.
Uuu.
O, uwielbiam ją. No to co, Filipku, e, ja ci bardzo dziękuję, że mi przedstawiłeś update.
Nie ma problemu.
Fajne, fajne.
Ale dopóki się nie nauczysz ładnie biegać, to już się nie wpuszczam na konto, przysięgam.
No nic, przynajmniej miałam okazję zagrać sobie i pierwszy i ostatni raz. Yy, dziękuję za pokazanie mi, bo ja bym pewnie nawet nie wiedziała, gdzie iść. Chyba by nawet nie weszło.
No, nie weszłabyś.
No, sadgę. Widzimy się jutro, widzowie. Trzymajcie się, buziaki. Hej!